Kujawsko-Pomorska Szkoła. Dzień dobry, witajcie moi drodzy. No, mam nadzieję, że jesteście gotowi do lekcji matematyki, zwłaszcza że jest już z nami pan profesor Tomasz Masłowski. Dzień dobry, witamy. Jaki temat dzisiaj?
Witam wszystkich. No faktycznie dobry wieczór. Mamy już 6 października 2020. Do matury zostało 210 dni. Do matury z matematyki i to jest właśnie to cykl zajęć dotyczący przygotowania do matury. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda i w maju osiągniecie sukces. Od czego zaczniemy? Od matury podstawowej. Nie jest ona trudna, ale powinniśmy na początku zorientować się, jak dużo musimy się pouczyć. Ona nie była w maju, była późnym czerwcem. Nie wiadomo, jak to będzie w 2021 roku, ale tak jak wcześniej wspomniałem, mamy 7 miesięcy, żeby się... Zobaczmy, z czym zmierzyli się wasi starsi koledzy, którzy zdawali maturę poziom podstawowy. Omówimy właśnie dzisiaj zadania z poziomu podstawowego, zadania zamknięte i też od takich zadań radziłbym zacząć naukę, zacząć od najprostszych, czyli zadań zamkniętych i systematycznie wspinać się na coraz to wyższe szczeble, aby móc zdobyć jak najwięcej punktów. Mamy tu już pierwsze zadanie. Takich zadań zamkniętych na maturze jest 25. Później są zadania otwarte. Niektóre mają w sobie dowody, dowód geometryczny, dowód algebraiczny i stopniowo są za coraz większą liczbę punktów. Nieraz to są 4, nieraz 5 punktów. Łącznie na maturze można zdobyć 50 punktów, co daje 100%. Przypomnę, 30%, żeby zdać, a zatem tych pojedynczych punktów nie należy odpuszczać. Mamy już tu pierwsze zadanie. <clears throat> Ci, co pamiętają klasę pierwszą, drugą, widzą od razu wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus 6x plus 9. Powinniśmy zastanowić się, jak to sprytnie zwinąć wzorem skróconego mnożenia.
Mamy to uczynione. Tu bardzo ważna rzecz. Przygotowując się do matury, dobrze mieć z sobą choćby tablicę plus kalkulator. Dlaczego te tablice są ważne? Bo one są dostępne na maturze, otrzymacie na egzaminie i dobrze nie szukać już podczas egzaminu tych wzorów chaotycznie, tylko po prostu wiedzieć, gdzie jaki wzór jest. I tam takie trzy wzory, zaznaczone tutaj kolorem żółtym, odszukacie i możecie je stosować. Jeżeli jeszcze macie do dyspozycji kalkulator, oczywiście prosty, to już jesteście w miarę przygotowani do matury i tak powinniście się też ćwiczyć te zadania, że mamy tablicę, mamy kalkulator. Jeżeli ja już zauważyłem to, co widzicie w czerwonej ramce, że to tak sprytnie można zwinąć, a mam obliczyć wartość tego wyrażenia dla x równego pierwiastek z 3 plus 3, po prostu wstawiamy. Co się dzieje? Trójki upraszczają się. Pierwiastek z 3 do kwadratu to jest oczywiście 3. Co robimy? Zaznaczamy oczywiście prawidłową odpowiedź. Co robicie na prawdziwej maturze? Na prawdziwej maturze postępujemy w ten sposób, że zaznaczamy na razie w arkuszu te odpowiedzi, a później pod koniec egzaminu dobrze zostawić sobie 5-10 minut, może 15, aby te wszystkie odpowiedzi przenieść na kartę odpowiedzi. To jest ważne, gdyż głupio policzyć zadania, a nie przenieść je do odpowiedzi. Na kartę odpowiedzi. Czyli bardzo ważna rzecz, wzory skróconego mnożenia, umiejętność ich stosowania, umiejętność odszukania w tablicach. Tu to zadanie sprawdza. Zadanie kolejne, zadanie drugie. Widzimy, że dotyczy potęgowania. Tu bardzo istotna rzecz. Jeśli będziecie ćwiczyli arkusze z wcześniejszych lat, arkusze maturalne, to układ zadań jest mniej więcej taki sam, czyli to, co widzicie teraz, to, co analizujemy wspólnie, we wcześniejszych latach, w 2019, 2018, układ zadań jest taki sam. Oczywiście nie te same zadania, inne, ale bardzo podobne. Musimy tutaj obliczyć wartość tej liczby. Mamy kilka ciekawych propozycji. Powinno nam się skojarzyć, że jest szóstka, 36 to oczywiście 6 do kwadratu, albo też 4 razy 9 i tak sprytnie 36 możemy rozpisać. Do czego to jest potrzebne? Potrzebne, abyśmy mianownik, przypominam, że to jest to, co znajduje się pod kreską ułamkową, sprytnie to 36 zastąpili właśnie tym wyrażeniem. Mamy tutaj już całość rozumowania przedstawioną, czyli 36 do dziesiątej zapisujemy nieco inaczej.
Korzystamy z własności potęgowania. I tutaj znowu, jeżeli ktoś nie pamięta, jak się potęguje, bez problemu w tablicach znowu można sprawdzić i popatrzcie na ten fragment 2 do 20, 3 do 20. Zasada jest taka, że jeżeli potęgujemy potęgę, to oczywiście te wykładniki mnożymy. Co robimy dalej? Mamy 2 do 50, 2 do 20. W tym wypadku, w wypadku dzielenia, należy odjąć wykładniki. Mamy 2 do 30. Z trójką jest nieco inaczej. 3 do 40, 3 do 20. Odejmujemy, mamy 3 do 20. Rozglądamy się, czy jest taka odpowiedź, bo może nas spotkać szok, że nie ma takiej odpowiedzi, bo się po prostu pomylimy lub odpowiedź jest nieco inaczej zapisana, ale jest taka odpowiedź. To jest odpowiedź C. I zauważcie, w żółtej ramce pojawiły się te wzory, które wykorzystałem. Są oczywiście obok w tablicach jeszcze inne wzory, które też mogą być pomocne, związane z potęgowaniem. Widzimy, że jak mamy tak na monitorze przedstawione rozwiązanie, to nawet mnie to idzie szybko, ale wy musicie też rozplanować swój czas. Zadań zamkniętych jest 25. Mamy dwa zadania, teraz będzie zadanie trzecie. Na tą część zamkniętą, w związku z tym, że cały egzamin trwa 170 minut, na te 25 zadań musicie zakładać, że w ciągu półtorej godziny je policzycie. Półtorej godziny to 90 minut, 90 podzielę przez 25, czyli mniej więcej niecałe 3 minuty. Ci, co są wspaniali, oczywiście im wystarczy 30 sekund. To należy zrobić, czyli planujemy czas. Ja tutaj podczas wystąpienia też patrzę teraz na dół, widzę zegar, który mierzy mój czas. Wy na egzaminie maturalnym też macie taki zegar i obserwować należy, ile czasu już straciliśmy na dane zadanie, ile zostało nam do końca. Logarytmy. To, co spędza nieraz nam sen z powiek. Podstawową rzecz, którą powinniśmy wiedzieć a propos logarytmów, to umieć znowu odszukać, jak zamienić logarytmy na potęgowanie. Jeżeli to umiemy uczynić, tak jak widzicie tutaj tą żółtą równoważność, że ja tak zamieniłem na potęgi, to już pierwszy krok mamy zrobiony. Teraz co z liczbą pierwiastek ze 125? Niestety trzeba umieć to tak chytrze zapisać. 5 do potęgi trzeciej to jest 125 i mamy taki dziwny zapis, pierwiastek drugiego stopnia z 5 do trzeciej. Jak to zapisać inaczej? To jest 5 do 3 drugich. I rozglądamy już się, czy gdzieś jest 3 drugie. Nie wiemy, czy to jest końcowa odpowiedź, ale pojawiło się takie coś i widzimy taką odpowiedź. To jest odpowiedź D. Jeszcze tylko wnioskowanie, że x właśnie równa się 3 drugie, patrząc do góry na ten zapis.
I możemy spokojnie zaznaczyć prawidłową odpowiedź D. To, co tu jest ważne, to są te dwie rzeczy zaznaczone w żółtych ramkach. Jedna to jest definicja logarytmu. Tu są jakieś zastrzeżenia, to w tym zadaniu nie jest ważne, ale tą operację musicie umieć zrobić. I druga rzecz to pierwiastkowanie. Jak to zapisać w postaci potęgi z wykładnikiem wymiernym. I mamy trzecie zadanie rozwiązane z logarytmów. I to, co ważne, jeżeli weźmiecie inny taki arkusz, też układ będzie podobny. Może inny logarytm, może nieco inna własność logarytmów, ale tak będzie na tej maturze, którą będziecie zdawali w 2021 roku. Procenty. Niby wszystko wiemy z procentów. W gimnazjum mieliście to perfekcyjnie opracowane, ale przeanalizujmy tę sytuację. Ona wielokroć już występowała na egzaminie gimnazjalnym, jak i na egzaminie maturalnym. Obniżono 20%, to znaczy, że już to coś, ten towar kosztuje 80% swojej ceny, stąd ta równość. 80% to wiemy, że to są 4 piąte, to są te najprostsze operacje na procentach. Teraz tylko musimy, zamiast mieć y wyliczonego, musimy wyliczyć x. Oczywiście x to 5 czwartych y i pomyśleć, ile to jest 5 czwartych. Tu nawet można wcisnąć kalkulator, ile to jest 5 podzielone przez 4. Uzyskacie wynik 1,25, co oczywiście to jest 125%. Patrzymy, czy jest taka odpowiedź 125%. Nie ma, ale chodzi o podniesienie ceny, czyli prawdopodobnie odpowiedzią prawidłową jest, że należy podnieść cenę o 25%. Co tutaj dobrze zapamiętać w związku właśnie z tym konkretnym zadaniem, bo takie zadanie może być na liczbach, może być tu na literach x, y, że jeśli macie coś, nieważne co, i zmniejszacie to coś o 20%, to zielone już będzie mniejsze o taki jeden paseczek. I to pracuje w dwie strony. Jeżeli ten niebieski prostokąt zmniejszacie o 20%, to ten zielony, żeby cofnąć się do sytuacji pierwotnej, trzeba zwiększyć o 25%, bo jest to jeden z tych czterech paseczków. I to są akurat te dwie liczby, które bardzo często występują na egzaminie maturalnym. Obniżenie ceny o 20% to żeby wrócić do pierwotnej sytuacji, trzeba cenę podwyższyć nie o 20%, ale o 25%.
Zadanie piąte, nierówność. Tutaj nie powinniście mieć kłopotów, trzeba znać tylko te podstawowe operacje algebraiczne, takie jak mnożenie przez nawias tutaj. Wiadomo, że każdy z każdym musimy tutaj pomnożyć. Tu są tylko liczby, czyli to bardzo prosto się odbywa. Następnie uporządkować x lepiej postawić na lewej stronie nierówności, liczby na drugiej, pamiętając o tym, że przenosząc liczby czy wyrażenia na drugą stronę zmieniamy znak. Zliczamy te x, 3x większe od minus 5, rozglądamy się po odpowiedziach, widzimy, że jesteśmy na dobrym tropie, bo wszędzie te liczby w każdej z odpowiedzi występują. No i teraz wystarczy podzielić przez 3. X większe od minus 5 trzecich. Mamy odpowiedź w formie przedziałów. Liczby większe od minus 5 trzecich to właśnie symbolizuje to rozwiązanie A. I mamy 5 zadań. Ja też obserwuję tutaj czas. Te 5 zadań zajęło nam mniej więcej 12 minut. Wam zajmie to pewnie troszeczkę dłużej, ale tak musicie mierzyć ten czas. 3 minuty na jedno zadanie zamknięte. Zadanie szóste. Suma wszystkich rozwiązań równania. Równanie wygląda, gdybyśmy tak w ogóle się nie uczyli matematyki, dość strasznie, ale sytuacja jest prosta. Tutaj specjalnie pomalowałem na kolorowo to, żebyście zobaczyli, co należy czynić. Każdy z tych obiektów, czerwony, niebieski i chyba taki pomarańczowo-brązowy, trzeba przyrównać do zera. Czyli x jest równe 0, x minus 3 jest równe 0 lub x plus 2 równa się 0. Każde z nich musimy jeszcze z tych równań rozwiązać. Czerwone jest już rozwiązane, niebieskie x równa się 3, pomarańczowe x równa się minus 2. Czytamy jeszcze raz polecenie. Suma wszystkich rozwiązań. Pamiętajcie, czytajcie polecenie, bo pytania mogą być różne. Suma, a zatem muszę dodać te trzy liczby 0, 3 i minus 2. Dostajemy 1. To nie znaczy, że jedynkę, 1. I zaznaczamy prawidłową odpowiedź. Tutaj też ważna rzecz. Te zadania zamknięte, które liczycie na wolnych stronach w arkuszu, ich nikt nie sprawdza. Czyli jeśli ktoś czy w pamięci rozwiąże, czy jakimś innym sposobem, to przy prawidłowej odpowiedzi zadanie jest tak samo punktowane. Sprawdza tylko komputer czytnikiem te odpowiedzi, które przeniesiecie na kartę odpowiedzi. Czyli tu należy pamiętać, że jeśli macie po prawej stronie równości 0 i kilka obiektów, to każdy z nich musicie przyrównać do zera. W ten sposób rozwiążecie trzy proste równania i rozwiązania tych równań dodacie do siebie i mamy odpowiedź.
Zadanie siódme. Są też takie zadania, widzicie tutaj od 7 do 9. Jest to taka wiązka trzech zadań na jeden temat. Widzimy treść, ale oprócz treści w zadaniach maturalnych nieraz znajdują się rysunki. Mamy wykres naszej funkcji kwadratowej, która ma dwa miejsca zerowe, widzimy 1 i 3. Stąd ta postać właśnie f od x równa się a i w dwóch nawiasach w jednym mamy x minus 1, x minus 3. Teraz mogą nastąpić różne pytania. Ja zaraz je zademonstruję, ale pytania mogą być i o miejsca zerowe, i o ten wierzchołek, o punkt przecięcia z osią OY, kiedy funkcja rośnie, maleje. To już zależy od fantazji autora zadań. Sprawdźmy, o co nas tu pytają. Pierwsze pytanie jest o współczynnik a. Ile on jest równy? Przyjrzyjmy się jeszcze raz tej paraboli. Tutaj w internecie można taki znaleźć śmieszny film Parabole tańczą. Widzimy, że nasza parabola jest smutna, a zatem w rachubę wchodzą tylko odpowiedzi C i D, bo tam są ujemne współczynniki. I ci z Was, którzy mają doświadczenie, jak te parabole się przesuwa, od razu powinni zauważyć, że ten współczynnik jest równy minus 1. Można oczywiście prowadzić jakieś algebraiczne uzasadnienia tego, ale nie jest to konieczne. Przypominam, tylko jest sprawdzane, czy poprawnie zaznaczycie odpowiedź. I tu możecie właśnie taką metodę zastosować 2 z 4. Bardzo często jest konstrukcja zadań maturalnych utworzona tak, że są 4 odpowiedzi i dwie automatycznie są eliminowane. W tym wypadku to odpowiedzi A i B, gdyż one na pewno są złe. I tylko pozostaje Wam wybór między odpowiedziami C i D. To było zadanie pierwsze z tej wiązki. Zadanie kolejne, zadanie ósme. Największa wartość. Znowu zobaczmy nasz wykres. Największa wartość. No widzimy naszą parabolę, widzimy, gdzie ona jest, ma wierzchołek. Musicie teraz tylko umieć rozróżnić, co to jest wartość. Wartość odczytujemy z osi Y i to jest właśnie ten najwyższy punkt. Jeśli popatrzę na ten czerwony punkt, to z osi Y widzimy, że wartość wynosi 1. I zaznaczamy sobie odpowiedź. Widzimy, że w tych zadaniach możecie zaoszczędzić troszeczkę czasu, bo tutaj one nie są w żaden sposób rachunkowe, tu trudno coś liczyć, tu po prostu wystarczy umiejętność odczytywania. I dziewiąte zadanie.
Oś symetrii. No, widzimy, gdzie jest oś symetrii. To na pewno jest prosta pionowa, która przechodzi przez nasz wierzchołek W. O, pojawiła nam się na czerwono. I w związku z tym, że tutaj na tej prostej wszystkie x-y mają tą samą wartość 2, to odpowiedź musimy zaznaczyć. No, gdzie ja mam oś symetrii, każdy widzi. Gdzie parabola ma oś symetrii, też każdy powinien widzieć. Jest tylko problem, jak odczytać tą prostą x równa się 2. Mamy już 9 zadań. Zaznaczyliśmy odpowiedź. Zadanie 10. Długa treść, znowu równanie jakieś, ale zwróćcie uwagę na polecenie, że my mamy tu wiele wariantów i może nie być rozwiązania, może być tylko jedno, mogą być dwa, 1 i 2, może być tylko 0. Techniki liczenia mogą być różne. Jedna z technik to byłaby na przykład taka, że wstawiać te liczby 2, 0, 1, zobaczyć, co się dzieje. To jest jedna możliwość, ale druga, taka bardziej poprawna, to jest po prostu rozwiązanie tego równania. Widzimy, że ono nie jest uciążliwe. Wymnażamy x razy ten nawias, to jest x minus 2 kwadrat, x kwadrat minus 2x. No a po prawej stronie przypominam zadanie pierwsze, wzory skróconego mnożenia. Bez znajomości wzorów skróconego mnożenia nie jest łatwo zdać maturę. To musicie opanować. Popatrzmy na nasze równanie. Jest dobrze. Widzimy, że x kwadrat skraca się, a zatem przed nami jakieś proste równanie. X na jedną stronę, liczby na drugą. Zliczamy te nasze x. Mamy 2x równa się 4. Dzielimy obustronnie przez 2. Jest odpowiedź i błyskawicznie zaznaczyliśmy wariant B. No dlaczego nie D? No bo tam mamy spójnik i, a widzimy, że mamy tylko rozwiązanie będące liczbą 2. Czyli przypominam, technika może być różna. Jedna technika liczymy jako zadanie otwarte, tak jak ja przedstawiłem. Druga technika, próbujemy sprawdzać te wszystkie liczby, czy one będą pasowały. W tym wypadku obie te metody będą skuteczne. Funkcja liniowa. To już mieliście nieco w gimnazjum, a zatem nie powinno to być takie trudne. Mamy do tego rysunek. No, jakie pytania mogą być? Znowu mogą być pytania, czy funkcja rośnie, czy maleje, gdzie jest miejsce zerowe, gdzie jest punkt przecięcia z osią OY. Zobaczmy, jakie tu było pytanie, bo jest pytanie o współczynniki A i B. Pierwsze, co powinniśmy zauważyć, że nasza funkcja jest funkcją malejącą. Stąd wniosek od razu, że A jest liczbą ujemną. Teraz co jest z B?
O, właśnie, ta czerwona gwiazda sygnalizuje nam, jakie jest b. Tam, gdzie funkcja liniowa przecina oś y, to tam jest wartość b. Czyli widzimy, że b równa się po prostu 1. Znamy już, że a jest liczbą ujemną, b równa się 1, a zatem, jeśli mamy liczbę ujemną i dodatnią, pomnożymy je, to wynik jest ujemny. Jaki faktycznie jest wzór tej funkcji, można się oczywiście zastanowić. Dokładnie gdybyśmy tutaj liczyli wszystko, co mogło zająć by nam trochę czasu. A równa się minus 2 i b równa się 1. I zaznaczyliśmy odpowiedź, że iloczyn tych współczynników jest mniejszy od zera. Mam nadzieję, że widzicie taką kratkę. Przypomnę tutaj a propos arkuszu maturalnego, że na ogół te wszystkie wykresy mają kratki i także na tych stronach, gdzie prowadzicie obliczenia, też znajduje się papier kratkowany. Przypomnę, że kratki przydają się na maturze z matematyki najbardziej, bo tam można pewne i lepsze rysunki wykonać i ciekawiej pewne rzeczy zauważyć. Czyli podsumowując to zadanie, najpierw zauważamy, że funkcja jest malejąca, zatem a jest ujemne, a później odczytujemy, jakie jest b, że b równa się 1, a zatem iloczyn tych liczb jest ujemny. Zadanie 12. Pojawia się funkcja wykładnicza, czyli potęgowanie to 4 do minus x. Jak to liczy się, jak to robić? No, tu już mamy błyskawicznie przeliczone. Musimy do wzoru wstawić jedną drugą. Mamy taki dziwny obiekt 4 do minus 1 drugiej. Co to znaczy? Po pierwsze, potęga ujemna to jak to starzy górale mówią, trzeba odwrócić liczbę, czyli 1/4. Co to jest potęga 1 druga? Niestety jest to pierwiastek. A zatem musimy obliczyć pierwiastek z 1/4. To nie jest trudne, to jest 1 druga, dodać 1 i mamy 3 drugie. I warto to w żółtej ramce zapamiętać. Tu uwaga taka techniczna. Bardzo dobrą rzeczą jest umiejętność robienia sobie nawet własnych tablic, takich wzorów. Czyli jeśli wydrukujecie z internetu wzory matematyczne, to warto nieraz między linijkami dopisywać inne ciekawe wzory, które zobaczycie w rozwiązaniach zadań, czy też w książkach, w podręcznikach. Na maturze i tak nie będziecie mieli tej rozbudowanej ściągi, ale w ten sposób będzie Wam to przydatne do zapamiętania pewnych wzorów. Widzimy zadanie 12 i ostatnim zadaniem przed przerwą, o, jeszcze pamiętać, żeby zaznaczyć odpowiedź, będzie zadanie 13 o prostych równoległych.
Znowu w tablicach geometria analityczna jest dość rozbudowana, ale jak będziecie ćwiczyli przeglądanie tablic, to znajdziecie warunek równoległości. Jak on wygląda w tablicach? On jest bardzo prosty. Te zaznaczone na czerwono obiekty, tak zwane współczynniki kierunkowe, muszą być sobie równe i po prostu wystarczy te dwie liczby do siebie przyrównać, a reszta już jest prosta. Dwójkę przenieść na drugą stronę, znamy m, 2 i 3 czwarte. Mam nadzieję, że wszyscy z Was wiedzą, że to jest 11 czwartych. Zaznaczamy odpowiedź. No i ponad połowę zadań zamkniętych rozwiązaliśmy. Teraz czas na odpoczynek i po przerwie spotykamy się na kolejnych, następnych 12 zadań. Widzimy, że trzymam tempo mniej więcej 2 zadania na minutę. Jeśli Wam to zajmuje 3 czy 4 minuty, to też zdążycie. Do zobaczenia za kilka chwil. Dziękuję bardzo.